Cześć, siemano, ja jestem Marcel, witajcie w kolejnym filmiku z Sąsiadów z piekła rodem. Nagrywam to wszystko teraz pod rząd, czy ten odcinek wcześniejszy ten. Zobaczymy, jak to wszystko pójdzie. Nie chcę robić też odcinka jakiegoś mega długiego, także zobaczymy, jak to wszystko pójdzie. Nie wiem, będę musiał obserwować, gdzie i dokąd, jak po kolei, jak on idzie. Teraz nie wiem, czy mu coś tu wziąłem chyba, nie? Czy nic? To mu patrzyłem? Chyba też. Kurde, nie pamiętam. Nie wiem, jak on teraz tu w ogóle będzie chodził. Także zejdę mu na chwilę tutaj. Tą jogę to on ma chyba na samej górze. W ogóle mamy teraz piwnicę i tamte na górze wejście, jak zauważyliście. Dobra, trampolinę i pewnie coś z trampoliną też będziemy mogli mu zrobić. Na pewno już nic nie ma tutaj? Jesteś pewny? A ja nawet to tutaj słyszę, jak on... Woody, skup się. Na rower idzie, nie wiem, w którym miejscu jest ten rower. Próbuję na wszystkie sposoby tutaj cokolwiek zrobić. Jak teraz idzie sobie zrobić kawę. Dobra. Później nie wiadomo gdzie. Nie mam pojęcia. Nie wiem, czy też dobrze robię. A nie, to jest sprężyna, to... Nie wiem, tak? No, wróć do Woody'ego, nie teraz, kiedy urwa po prostu to. Gdzie on idzie? Aha. Tutaj ma tak to wszystko skomplikowane, że ja nie wiem, co mam robić, ty. Dobra, spróbuję się przedostać na chwilę tutaj. Idzie poskakać na skakance, dobra. Spróbuję wziąć, nie wiem, banana? Nie, to będzie cokolwiek innego. Co on to ma to? Ty, co on to ma do cholery? Ja mam problem, bo... Nie wiem, maść? Takiego problemu, nie wiem, to chyba. No nie, no Woody, co ty robisz? Nie no, też nie. Aha, dobra, kabel. <laughs> Znaczy, stary przewód elektryczny.
W ogóle nie wiedziałem, co tutaj mam zrobić. Co? Ja tu nie mogę mu tego dać nigdzie? Widocznie nie. Nie wiem czemu. Ale gdzie on idzie? O, rybki. Aha, to na rybki pójdzie. W takim razie na pewno, na bank. On tutaj tak, tak dziwnie chodzi, że ja tą książkę będę mógł przemienić jakoś na pewno. Tutaj na bank coś. Chyba tym kluczem. Chyba dobrze pamiętam. Tak jest. Teraz na co ty idziesz, powiedz mi. Tutaj jeszcze mu chyba nic nie mogę wziąć z żadnej półki, tylko przemienić będę mógł mu tą jogę. I tutaj coś jeszcze ma, ale na razie chyba on tam chyba nie chodził. W sumie nawet nie wiem. Na rower. I co teraz, cholera jasna? Mm. To nieźle, nieźle. Jeszcze pięć. Ta joga będzie. Dobra, wyszedł. Jak to dobrze, że wyszedłem, bo teraz on wróci tędy właśnie. Dobrze się złożyło w sumie, także zaraz sprawdzimy sobie, co to jest. A do czego to, przepraszam bardzo, służy? Okej, dobra, czyli mamy tą książkę, którą mogę mu przemienić. Mm-hmm. A, tu mogę mu to jeszcze przemienić. Teraz to zrobię. Czy tu wszystko chyba było wszystko zrobione? Ten się z tym męczy jak nie wiadomo kto. Ja nie mogę. Teraz gdzie on pójdzie, cholera jasna? Poskakać. Mam nadzieję, że tylko po skakance nie pójdzie do kuchni zrobić sobie kawę, bo nie byłoby to fajnie.
I te jego jęki przy tym. Chyba już na emeryturze. <laughs> Dobra. To ja sobie mogę iść teraz spokojnie na dół. Piła do cięcia metalu. Co ja mogę mu tu obciąć? A, to mogę mu chyba. Ojej, mu ta ryba wyskoczyła. Nieźle. Na bank tak, musi tak być właśnie. Dobra, mamy chyba wszystko zrobione, tak przynajmniej mi się wydaje. Tak teraz idzie z jogą, to będzie jeden, trampolina dwa, tu trzecie wkurzenie i tu czwarte wszystko będzie. W najlepszym wypadku zrobione. Przepraszam bardzo, ale to jest Mam Talent? Czy jesteś w programie Mam Talent, czy w najśmieszniejsze wygibasy świata? Dobra. Tyle chcicie. Proszę iść na trampolinę od razu najlepiej. Będziesz miał to z głowy. Tylko jak on tą na trampolinę wskoczy, to chyba w sufit pieprzy. Dziękuję. Niestety nie zapominam, że zawsze, zwłaszcza jak jest dużo pułapek, pranków, gdzie on ma iść, gdzie on następnym razem pójdzie. A, aż dziurę zrobił w suficie. <laughs> Dobra. Jeszcze dwa zostały, także już nie będzie tak jakoś długo to trwało. Jeszcze tylko... Dobra, zrobię cięcie na chwilkę. I uwaga, prank numer ósmy właśnie teraz nadejdzie, a jeszcze nie, bo zapomniałem, że to ma chwilkę później. To go nieźle poraziło. Złamanie kręgosłupa po raz kolejny jest, oczywiście musi być. I jeszcze chyba... No, będzie kolejny ból kręgosłupa. Nie wiem, czy przypadkiem jeszcze nie nagram dzisiaj trzeciego odcinka ze sąsiadów, zobaczę, jak będzie mi się chciało. Chciałbym też C S K sobie nagrać. Miałem nagrany jeden odcinek tam, ale on chyba, jego chyba nie wrzucał, on chyba się nie nadaje na o, kanał teraz. Ym, bo strasznie źle mi poszło. Tym razem wiecie co? Myślę, że w tym odcinku zrobimy może te wielkie pranie jednak, dobra. Chciałem zrobić czas, no, kurde, zapomniałem tym tytułu następnego odcinka, ale dobra.
O Jezus Maria. To chyba jest nudny odcinek. Całe szczęście, on nie będzie wchodził do łazienki. O ile dobrze pamiętam. Dokładnie nie będzie chyba wchodził, bo tu i tak nie, by, nie miałby po co nawet. Trochę nudny może być te pranie całe jego. Czy ja tutaj mam coś do wzięcia? Mam coś do wzięcia na pewno. Dobra, trochę czasu tutaj minie zanim... Ła, Woody, spokój. Czyli tu mamy ten przewód najczęściej, dobra. Idzie sobie poprasować. Ja mu mogę wziąć coś chyba proszek. Ciekawe tylko po co. A, czekajcie, bo ja mogę teraz iść do piwnicy w sumie. I tam zobaczę, co jest takiego. Czemu nie wchodził od razu? Aha! Ja mu mogę tu jakoś to zrobić tak, żeby te ptaki mu tu coś tam nadziobały. W międzyczasie tu chyba ta karma dalej. Tu mu przepalę żelazko. A czy żelazko mu przepalę? Mam nadzieję, że to wszystko, co tutaj jest. Tak, param, pam, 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 dobrze mówisz. Tu już nic nie ma, tak? Okej, dobra. A czekaj, czekaj, Woody. O właśnie. O proszę. To mamy już kilka pranków za sobą na całe szczęście. Tymczasem... Co ty robisz? Teraz będziesz... W... Idziesz po proszek. Tylko że mu ten proszek muszę dać w momencie, kiedy on... Ten proszek będę musiał wsypać, kiedy on pójdzie tutaj chyba coś, albo... A jednak nie. Aha. <laughs> Dobra, dobra, dobra. Co tu mamy? Po co mi nóż? Jest bardzo ostry. Potrafi rozcinać. Używa się go do rozcinania kopert. Nie wiem, po co mi będzie potrzebny, tak szczerze mówiąc. Nie wiem. Dobra, on teraz pójdzie sobie do piwnicy, to... Super. Nie wiem, coś mogę mu z tym zrobić? Nic. Rocky Ordy. <laughs> Hm. Złamanie kręgosłupa po raz kolejny. To jest gorsze sterowanie niż to było w tych starych częściach. No ale to nie jest tak naprawdę. It's a prank, bro. Dobra. Wracamy do Woody'ego. Ile nam zostało jeszcze? Cztery. Żelazko. Jeden. Tu będzie dwa. Sobie się. Tu trzy. A cztery to nie wiem. W każdym razie zobaczymy. Aha. Aha. Już wiem. Dobra. Chyba wiem. Tak przynajmniej myślę, że wiem. <laughs> Dobrze, że mu teraz nie będę musiał ptaka obcinać. Jakkolwiek to brzmi, jak to było w poprzednim w odcinku, jak dobrze pamiętacie. Dobra. Nie chcę kliknąć w razie Woody'ego, bo boję się, że on wyjdzie z poduszka, tego nie chcę. No to cholery nie w takim momencie. Woody. To ja nie wiem. To ja w takim razie nie wiem, o co tu chodzi teraz. Na pewno będę musiał iść po proszek do prania. No bo nie ma nic. Co, przepraszam bardzo. O, Jezus Maria. Już wiem, słuchajcie, i... Ale się uwinąłem. Dobra. Tu jak widzicie jest to do...
Teraz on idzie zobaczyć. A w tym momencie ulubiona za pożarcie ptaków. To chyba się nie będzie ten odcinek, który będę musiał mu odkurzaczem tutaj coś porozrzucać. To jeszcze nie ten odcinek, dobra. Myślałem, że to już to, ale teraz właśnie widzę, że teraz będę mógł mu tutaj... Hmm. Tylko ja nie wiem do jasnej cholery, co teraz? No bo tu już nic nie mam do wzięcia. A po co mi to? Jak to cholera było? Hmm, hmm, hmm. Zobaczymy, jak to będzie. Chyba wiem. Ja cię pierdzielę. Jasna cholera. Ale najważniejsze, że mamy jeszcze dwa życia, także spokojnie. Złamanie kręgosłupa po raz kolejny. W sumie wracę do wody, jak było. Hmm. Hm. Jeszcze jeden prank. Tylko że o co w nim chodzi? I co ja mam tutaj zrobić? Fuck. No to by mi to nic nie było. To jak coś było, to już wziąłem. I o co tu będzie chodzić? Dobra, chyba tym. Woody, ty mnie nie wkurzaj nawet. Dziękuję. Teraz bierz to, o co cię proszę.
Coś mi się tu nie podoba. Bo ewidentnie tu mi została tylko jedna rzecz, tak jak widzicie. O, to było coś z odkurzaczem. Nie wiem. Czekajcie. Słuchajcie, jest taki problem, że przeszukałem każde miejsce i już nic nie mogę tu wziąć. A jeżeli udało mi się zrobić coś z tym odkurzaczem, to to by polegało na tym tylko, żeby tu porozrzucać coś i w tym momencie też odkurzacz, coś się dzieje z odkurzaczem i on się denerwuje. A niestety nie jestem w stanie tutaj nic zrobić. Nie mogę wziąć ani tego, co zabrałem, ani proszku, którego też zabrałem już. A chyba ten proszek powinienem te tam rzucić lub to, jedno z dwóch. Ale niestety no, że tak powiem, nie jestem w stanie już nie zabrać, bo tam już nie będę wchodził. Pokażę wam na prostym przykładzie, że tu nic nie ma. Jeżeli pies się uspokoi, to w tym momencie, jeżeli jeszcze wam pokażę jedną rzecz, no i już będę wychodził stąd po prostu, bo nie ma sensu, żebym to przedłużał w nieskończoność. Czasami popatrzcie, biorę to i nic nie ma, nic nie mogę zrobić, nie mogę podnieść w ogóle nic, także słuchajcie, no niestety będę musiał zakończyć ten odcinek, tu też już sprawdzałem wszystko. Będę musiał zakończyć to w taki, a nie w inny sposób. No ale mamy zawsze ten kolejny zrobiony, także jeśli wam się podobało, zostawcie łapkę w górę, komentujcie, subskrybujcie. Do następnego. No i cześć.